staru s čestovanji pozerači, z ja je Fungamer, no, davno nje ne bolo v etiri, I, i se budeme tu i strojiti fermu Čornil. Ja spičeljno razlomil prvu veršju, bom vam ukazal, jak strojiti. A ne nam treba najti monument, i bez razniči Jakaj bik? Kolona. Nam še treba pipnati. 1, 2, 3, 4. In klademe. Teperko. Počakajte. Sek. Tei sek. Koro četor, 4 blokov od vode. In klademe. Позирачі їх можу розломити блоки, їх нам вже не треба і кладемо нотний блок. Все, робите. Тепер від нотного блока. Ден, два. Тобто і кладемо ладу. Тепер помочниковий HEAD. Kładziemy siak w rąk tyłczer, dalej dookoła. U Was się sięg ma poluczyć, bo się išło. Tak, Teraz, no, tyłczer nam no już nie trzeba na blok bloktorze. Жара, це беру. Тепер нам треба Аллаші. А, ще один блок треба. Туйк. Тепер піднімаємо на 182 висоту. Tak. Szacuje nam 182 wysotę. Możemy czynić to taką komnatą?

Rótyl. A je elej... lejem trzeba dać w ręku mi szok. bo oni zbierali to, co trzeba, te metale szudę. Jak widzicie, w władzę. A z wami był FanGamer. Podpisujcie się na kanał, kładźcie like. Do nowych czy i wszim, poka.